Cześć, z tej strony Niedźwiedź. Dzisiaj zapraszam Was na mały spacerek dla zdrowia. Parę kilometrów. Zrobię sobie ognisko, jakąś kiełbaskę zjem, jakieś jedzonko też. Więc zapraszam do obejrzenia odcinka. Pierwszy rytuał. Zastosuję to na kleszcze. To jest preparat dla psów z permetryną. I sobie popsikam nogawki. Stosuję go już dwa lata i, i działa doskonale. Wystarczy tylko tak popsikać i kleszcze nie będą wchodziły nam już. Prawie sto procent skuteczności. Mamy pierwszy dzień od razu po świętach. Wtorek. Poszłem sobie niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Jakieś piętnaście kilometrów. Pierwsze spostrzeżenie, że mocno kombinują w tych lasach. Wycinka mocno idzie. Niby poszerzanie dróg leśnych i tak dalej, ale wszędzie powycinali przy drogach tutaj drzewa. A widzę, że tam też nieźle powycinali. Także gospodarka rabunkowa idzie pełną parą. Tyle co powycinają to przez kilka lat, to nie odrośnie przez wiele lat. Dzisiaj też prezesa wziąłem. Jest bardzo ciepło. szesnaście siedemnaście stopni. Także jestem letnio ubrany, w razie czego wziąłem kurtkę, może padać. Trochę na smyczy pochodzi. Tam gdzie są ludzie. A potem wejdę jakieś boczne drogi, to go puszczę. Niech se polata. Myślałem, że w tygodniu nie będzie ludzi, ale jednych jakiś się spotkało. Jednak takiego dużego psa się trochę boją. Jest przeraźliwie sucho. O tej porze roku tu zawsze jest straszne bagno do schodzenia. Także nie za wesoło.
Ostatnio trochę zmieniłem też parametry sprzętu swojego. Dodałem specjalny uchwyt do aparatu. Na szelkach tutaj na plecaku jest rewelacyjny. Potem zdjęcie pokażę go, jak on wygląda. Tak trochę ciężko jedną ręką go wyjąć. W każdym razie nie muszę nosić teraz pokrowca. Jak chcę zrobić zdjęcie, to chwila, moment, nacisnę guzik i go wyciągam z szelki. Także jest rewelacja. Krajobraz się zmienił, jesteśmy koło rzeki. Teraz idziemy wzdłuż jej brzegu. Fajna ścieżka, trochę przypomina stromiznę w górach. Tutaj mamy fajne strome zbocza. Na jesień tutaj zbierałem też grzyby, bo ludzie omijają te miejsca. Prezes zadowolony. Tak. Pierwsze kwiatki. No idź. Idziemy dalej. No pokaż, jak teraz przeskoczysz. Ty, no trochę ci się przybyło, co? Po tych świętach. Bo przeważnie przeskakiwałeś tutaj to. Jestem na swojej miejscówce. Jak widać, troszkę się pozmieniało, powycinali drzewa. Tędy będzie szedł wiadukt niedługo. Także można będzie powspominać, jak to fajnie tu było przedtem. Suchutkie, fajne.
Rozpałka standardowo Biedrona. A może być też grillowa. Nie wziąłem się rękawic ochronnych. Się boję, żeby sobie nie zaciąć palce gdzieś. Troszkę wilgotna jest od ostatniego wyjścia. No i pięknie się spali. Nie ma pośpiechu, to się długo pali. Patyczki. Także jak jest sucho, to jest banalnie rozpalić ogień. Tymczasem prezes się tutaj zleguje i mamy ciszę i spokój.
Nie mogło tutaj zabraknąć dawki przypominającej po święta. Bigosik. Wszystkie oczywiście nie zjem, tylko trochę, bo jestem już mm, troszkę napełniony. Dawka przypominająca bigosik. No, <clears throat> mówiłem, że jest sucho w lesie. Teraz ładna pogoda mnie przywitała. Deszcz. Mam tylko jedna chmura. No, a najgorzej, że nie wziąłem sobie żadnego schronienia przed deszczem. Mogłem wziąć sobie. A, mam nadzieję, że kurtka mnie trochę zabezpieczy. Także mamy teraz wiosenną burzę z deszczem i gradem. Także ja się ewakuuję. Myślałem, że sobie posiedzę dłużej. Niestety warunki pogodowe zmieniły się raptownie. Zaczął deszcz padać. No jestem mokry już. Uh, uh.